Witam was serdecznie, tu nie można w ogóle nagrywać, więc biorę telefon na dół. Weszliśmy do hali Miami Heat. Jest to absolutny zakaz nagrywania filmików, więc będę trzymał telefon w ręce. Nie wiem, co zobaczycie, co nie. Jak to wygląda od środka. Ale, ale muszę go po prostu mieć tak na dole jakby, żeby za chwilę mnie ktoś nie skasował i, i nie, nie dostał kary tysiąc dolarów za nagrywanie wewnątrz tego obiektu. Oh, come on, sir. Thank you, man. Giera wie, gdzie są miejsca, wszystko mu powiedziałem, także będzie nas prowadził. Ja tak ustawię kamerkę, żeby tak nagrywać po cichu. Drink kosztuje osiemnaście dolarów. Orzeszki pięć dolarów, taka mała paczuszka. Kieliszek, kieliszek wina dziewięć dolarów. Co mnie zdziwiło, w innych halach nie można sobie wyjść na papierosa gdziekolwiek. Tutaj jest w ogóle otwarta przestrzeń, tam na zewnątrz, gdzie szliśmy przed chwilą. Dobra, kończę gadać, bo idzie ktoś z obsługi. Piwko trzynaście dolarów, czyli tyle, ile na Brooklynie. E, w tym, w Madison Square Garden kosztuje czternaście dolarów piwo. Idziemy, nie? Tak starałem się bilety zaplanować wszystkie, jak tutaj lecieliśmy do Stanów. Zobaczcie, wychodzisz sobie na taki tarasik w Miami w czasie meczu i sobie idziesz na fajeczkę. Piwko możesz sobie popijać.
Hello. Tak jak mówiłem, planowałem, tam mieliśmy pewien budżet na bilety. Ustaliliśmy między sobą, że po pięćset dolarów schodzimy po prostu z miasta do miasta, z trybun na trybuny coraz niżej, tak żeby na końcu główny rarytas Philadelphia z Toronto obejrzeć. Eee, dobra, już nie gadam, bo już na przypałowo to wygląda, jak telefon podnoszę do ust.
sto trzy chyba tutaj. sto trzy.
Co? Fajne balustrady. Mamy...
Pokaż, ticketsy musisz pokazać.
Eee, dobra, muszę pokazać bilety, zobaczcie tylko na szybko, jak wygląda hala, tak będę udawał, że niby nie nagrywam, albo że robię zdjęcie, o. Będę udawał, że robię zdjęcie. Mamy miejscówki bardzo blisko parkietu. Będziemy się zbliżać powoli, także w Filadelfii jesteśmy w pierwszym rzędzie, ale osoba na wózku inwalidzkim w ogóle będzie nam sprawdzała bilety, podoba mi się to.
Pokaż te tickety.
Nie mogę się już doczekać. Dobra, kończę, wiecie jak to wszystko wygląda teraz od środka. Hala jest imponująca. Rewelacja.